Jak pan ocenia, w takim razie, jak pan ocenia politykę polską, polskiego rządu, polskiej dyplomacji wobec tego, co się dzieje? No tutaj pewnego rodzaju ofensywa dyplomatyczna, między innymi przyjazd Borisa Johnsona głośny do Polski i gwarancje pomocy i też no, takie bardzo, bardzo rzeczywiście szeroko zakrojone gesty przyjaźni. Dziś chociażby wizyta polskich parlamentarzystów w Kijowie, wielokrotne spotkania prezydenta Dudy z, z Zełenskim. Także no tutaj wiemy, jak ta polityka wygląda. Czy to jest polityka skuteczna, czy ona jest dobra, czy ona może, czy jest ona w polskim interesie? Jak pan to ocenia?
Ja nie przeceniałbym wizyt polskich polityków na Ukrainie. Ja pamiętam doskonale te manifestacje polskich polityków na ulicach Kijowa ramię w ramię z neobanderowcami, z przedstawicielami partii jawnie faszyzujących, jeśli nie wprost neonazistowskich, i, i wykrzykiwanie różnego rodzaju sloganów, okrzyków banderowskich w Kijowie w latach dwa tysiące czwarty dwa tysiące piąty w okresie tak zwanej pomarańczowej rewolucji. Pamiętam wizyty polskich polityków z roku dwa tysiące trzynastego w, na Ukrainie w okresie tak zwanego Euromajdanu. Wiemy i wiem doskonale, że ani te, ani to poparcie potężne polskich mediów, zaangażowanie polskich parlamentarzystów, polskiego wywiadu wreszcie z lat dwa tysiące czwarty dwa tysiące piąty i dwa tysiące trzynasty dwa tysiące czternasty absolutnie nie miały najmniejszego znaczenia geopolitycznego. Pomarańczowa rewolucja oczywiście skończyła się wielką klęską tych środowisk proeuropejskich, a Euromajdan z roku dwa tysiące trzynastego skończył się utratą przez Ukrainę siedmiu procent swojego terytorium, władzą nad kilkoma milionami obywateli i tlącym się konfliktem i wzmocnieniem tendencji separatystycznych na Ukrainie. Więc nie uważam tego, to, tego absolutnie za jakiekolwiek realne wsparcie. Druga sprawa to jest kwestia tego sojuszu, o którym wspomniał pan redaktor. pierwszego lutego bieżącego roku, kiedy premier Mateusz Morawiecki gościł w Kijowie, została ogłoszona taka inicjatywa, czy też zapowiedziano taki nowy format współpracy militarnej, który został ochrzczony takim akronimem U P A, Ukraina, Polska, Anglia. Oczywiście to jest, to jest pewien, pewien taki kolokwializm. Mamy do czynienia z zapowiedzią sojuszu wojskowego Wielka Brytania, Polska, Ukraina i pytanie, w czyim interesie ten sojusz wojskowy rzeczywiście miałby być, jak ocenić polską politykę. Myślę, że tego typu sojusz należy ocenić niezwykle krytycznie, jako sprzeczny z polską racją stanu, co najmniej z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że Wielka Brytania nie ma żadnych realnych instrumentów do pomocy na tak zwanej wschodniej flance NATO, już nie mówiąc o projekcji siły na Ukrainę. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym zostały przyjęte dwa bardzo ważne dokumenty związane z doktryną polityki zagranicznej, polityki obronnej i bezpieczeństwa. Naczelny dokument, który się nazywa Zintegrowany Przegląd, wyraźnie mówi, że Wielka Brytania, prowadząc strategię po Brexicie, tą strategię pobrexitową i wyciągając wnioski z nieudanej interwencji w Afganistanie, jest niezdolna do długotrwałych operacji lądowych. No, trudno sobie wyobrazić sytuację obrony któregoś z takich państw jak Polska czy Ukraina bez zdolności do długotrwałych operacji lądowych. Po drugie, w tym dokumencie możemy przeczytać, że głównym, główny ciężar polityki Wielkiej Brytanii ma być przeniesiony na obszar Indo-Pacyfiku. Mamy do czynienia z brytyjskim pivotem na Pacyfik. I wreszcie trzecia kwestia, czyli osłabienie wojsk lądowych w postaci zmniejszenia roli wojsk pancernych i zmechanizowanych. Wielka Brytania nie ma możliwości długotrwałej projekcji siły na obszarze Eurazji, jeżeli chodzi o operacje lądowe. Więc tutaj absolutnie nie, biorąc pod uwagę fakt, że mamy jak najgorsze doświadczenia, jeśli chodzi o współpracę z Wielką Brytanią. Pamiętamy dwustronne gwarancje z kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, traktat obronny, który jeszcze został podpisany tuż przed pierwszym września, bo dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i wreszcie zachowanie Wielkiej Brytanii po trzecim, po trzecim września, już po wypowiedzeniu wojny trzeciej Rzeszy, kiedy co najwyżej samoloty R A F u rozrzucały ulotki nad trzecią Rzeszą. To jest bardzo zły pomysł, biorąc także pod uwagę fakt, że Polska ma bardzo napięte relacje z samą Ukrainą. To w jaki sposób rząd w Kijowie, jak, w jaki sposób establishment ukraiński zachowuje się wobec Polski, jest zachowaniem niezwykle nieprzyjaznym, żeby nie powiedzieć wprost zachowaniem wrogim. Przypomnę, że Ukraina od wielu, wielu lat blokuje ekshumację ofiar ludobójstwa na narodzie polskim, zresztą nie tylko polskim, ludobójstwa, które, które odbyło się na Wołyniu w latach czterdziestych. Ukraińcy zablokowali tranzyt do Polski. To jest naprawdę bardzo duże uderzenie dla polskiej gospodarki. Mam na myśli te dwa nieprzyjazne kroki z trzydziestego listopada ubiegłego roku i z dwudziestego stycznia tego roku, kiedy w tym roku już Ukraińcy posunęli się aż tak daleko, że zabronili użyczania, wypożyczania wagonów kolei ukraińskich dla tranzytu, który idzie przez Polskę. Spółka P K P L H S, linia hutnicza szerokotorowa, poniosła ogromne straty w grudniu ubiegłego roku, kiedy ponad osiemdziesiąt pociągów z Chin do Polski i sześć pociągów z Polski do Chin zostało wstrzymanych na granicy. I zupełnie nie przeszkadzało to Ukraińcom przepuszczać na przykład wagony z rosyjskim węglem do Polski. To sytuacja absurdalna, biorąc także pod uwagę fakt powszechną i dominującą symbolikę banderowską, obraźliwą dla Polaków, manifestowanie, obnoszenie się czerwono-czarnymi flagami, wielki afront, jaki spotkał pana profesora Zbigniewa Rau, szefa polskiej dyplomacji w grudniu ubiegłego roku, kiedy podczas oficjalnej wizyty w Stanisławowie na Ukrainie, w hotelu, przed którym miała, przed, w którym się odbywały właśnie spotkanie, negocjacje, no właśnie Ukraińcy ostentacyjnie wywiesili czerwono-czarną flagę, która jednoznacznie kojarzy nam się przecież z ludobójstwem na, na Polakach, na Wołyniu. To, to straszne, to ta polityka polska, ta straszna uległość wobec, wobec Ukrainy jest bezwzględnie wykorzystywana przez ukraiński establishment polityczny i nic nie wskazuje na to, aby to miało się poprawić, bo przypomnę tylko, że całkiem niedawno na konferencji prezydenta Wołodymyra Zełenskiego nie zostali wpuszczeni polscy dziennikarze. No myślę, że tak uległa polityka wobec, wobec Ukrainy nie może przynieść dobrych po prostu owoców.